Cześć, z tej strony Elfinka, a dzisiaj będziemy grali w Find the Button. Ja już sobie wybrałam grę, no jakby mapę i zaczynamy. Na początek sobie wybrałam trudny i nie wiem, jaki to będzie trudny. O, to chyba guzik. Tak. Na górze pewnie. O! Kolejny. Strasznie tutaj jest różowo. Szukamy. Udało się. Na razie jakiś ten trudny nie jest taki trudny. O, tym razem już czerwony jest tu. Szybko to idzie. O, wreszcie coś lepszego. Ładniej, ładny nawet jest. O! Okej. Myślałam, że tam był guzik. O! Myślałam, że drzwi otwarte. Ale no dobra. Szukamy tych guzików. Serio trudny jest łatwy? No nie no, muszę sprawdzić, czy to jest na serio trudny. Zaraz, gdzie to było? Wszystkie tryby. A, średni. Boże, czytać nie potrafię, czy co? Ale to jest widoczne. No, nie domyślam się, gdzie on jest. Coraz trudniejsze to się dzieje. Nie no. Za łatwe. Za łatwe. Zaraz sobie może poszukam trudniejszego. Nie mam. O! O, jaki ładny.
Aj. Ruszyć się nie mogę. O. Znowu go nie widać. Dobrze, że można dotykać tego. W ogóle tego nie widać. O. Nieźle. Strasznie trudne to jest. Nigdy bym nie przeszła całego. W ogóle. Ej, ja nic nie widzę. Dobra, tutaj idziemy. Nie mówcie, że to labirynt, na szczęście nie. Za trudne. Jeśli ktoś lubi takie mapy, które są właśnie, że szuka się czegoś, czy coś w tym stylu, to polecam wam tą grę i nawet tą mapkę. Bo nawet fajne jest to, tylko że w niektórych rzeczach łatwo się strasznie znajduje te rzeczy. Tylko w takim czarno-białym trochę może trudniej. Strasznie trudno. Po prostu trzeba szukać białej kropki i tyle. To może będzie gdzieś na tych większych blokach. Tylko że na nie się nie da dostać. O. Szybko. Nie no, muszę tam bliżej pójść. Dobra, udało się. Za trudne jest to. Nigdy nie grałam w tak trudną grę. Chyba tam... A nie, dobra, pomyliło mi się. O mój Boże. Tylko nie mówcie, że to będzie na jakimś pudle.
Myszka mi wariuje. O! Ukończyłam. Ukończony tryb neonowy. Gratulacje, ukończyłeś tryb neonowy. Dzięki za grę i wkrótce sprawdź więcej trybów lub wypróbuj inny tryb. Dobra. No to może tryb straszny. No. Dobra, to. Za grobem? No oczywiście. Gdzieś na latarni. Może za drzewem? Co to jest? Nie wiem. Czy znowu za grobem albo za drzewem? Albo na górkach? Tutaj nie, nie. To jest poziom, zobaczmy jaki. Łatwy. Tak, taki łatwy, że nie mogę znaleźć guzika. O. Nigdy nie znajdę tego guzika. No, gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie widzę go. W ogóle. O Boże. O moje oczy. A jak tu brudno. Dlaczego w tak łatwym pokoju nie mogę znaleźć guzika? To jest dopiero pytanie. Jezu, ja nie widziałam tego. Dobra. Może moje elfie uszy mi będą tak titi kierować, gdzie są te guziki. No dawajcie łóżka.
Na górach nie ma. Teraz jest. O! Tutaj, tutaj. Znowu za grobem? Nie ma. Dobra, szukamy. Nie, może sobie wybiorę inną mapkę. Na średniej to oczywiście, że przejdę, ale... A zaraz. Może wezmę tryb malutki. UFO! Chodźcie do UFO. Nie mogę być wciągnięta. Tak. Tuk. Tuk, tuk. Tuk, tuk, tuk. Stuk, stuk, tuk. Ale jesteśmy wielcy, albo świat taki mały. O! No tutaj to łatwo znaleźć przycisk. Przynajmniej jest duży. W końcu nie mógł być taki jak myszka. No. To białe. Wskaźnik ten. Bo wtedy byśmy musieli nacisnąć naszymi małymi tymi kciukami. Dobra. Większość jest na czerwonych. No, przyciski. Większość przycisków jest czerwonych. O, teraz zielony. Dobra, dało się. Rakieta? Nie. To by było pewnie za oczywiste. O, bo... A nie. Myślałam, że da się przejść. O, to znowu na drzewie. Tu nie na rakiecie. Już znalazłam. Dobra, coraz łatwiejsze to się robi. Ten poziom jaki jest? Gdzie to jest? No zaraz, no. Nie wiem, gdzie jest ten malutki.
Dużo tego. Ale no ja nie mogę znaleźć malutkiego. Jest za nowy chyba. Tutaj mamy. Dobrze, już. Jestem ponownie. No i szukamy. Może w jakichś kartonach? O. Sporo tutaj jeszcze tego zostało. A więc idziemy do lobby. Bo jeszcze lobby nie oglądałam. Więc już na koniec pokażę Wam lobby. Patrzcie, jaka piękna plaża. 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 Ui. A to co to jest? No dobra, jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję po więcej filmów na tym kanale. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!